Hej, witam Was bardzo serdecznie, mam nadzieję, że po raz kolejny witam wszystkich nowych widzów. Dzisiaj y, film z tagiem, z tagiem, który y, zapoczątkowała na naszym polskim YouTubie. Y, to jest trudny nick, a nie chcę go pomylić. Bardzo sympatyczna dziewczyna, Miss P K Project, P K Project, nie wiem <laughs> jak się wymawia twój nick. No jest bardzo fajny tag, y, sto pytań, których nikt nie zadaje, o które nikt nie pytał. Bardzo tak mi się spodobał, a właśnie Was pytałam, jaki tag chcielibyście zobaczyć i ten był na pierwszym miejscu. Także zaraz zaczynam. Pytań jest, słuchajcie, dziewięćdziesiąt dziewięć i jedno pytanie bonusowe, czyli raz mamy sto i zacznę od tego bonusowego, ym, czyli najlepsza rzecz, jaka Ci się przytrafiła w życiu. I tu nie będę oryginalna i tak <laughs> właśnie jak y, P K Project y, mogę powiedzieć, że y, jest to moja rodzina, przede wszystkim jest to moja siostra i Albert. No i zaczynamy. Pierwsze, czy śpisz przy otwartej czy zamkniętej szafie? Yy, nie mam jakiegoś takiego <laughs> fiksera, że szafa musi być zamknięta, zerkam właśnie na nią. Yy, na pewno wszystkie drzwi muszą być pozamykane, nie zasnę przy otwartych drzwiach, szafa mnie nie rusza. Czy zabierasz szampony i odżywki z hotelu? Zawsze zabieram mydełka, szampony, odżywki, czepki foliowe, wszystko co tam dają. Później najczęściej to leży w łazience gdzieś tam na dnie szuflady, tego nie używam i w końcu wyrzucam. Natomiast mam taki syndrom, powiem okropnie, syndrom Polaka, że jak dają za darmo, to trzeba wziąć. Niestety. E, czy musisz być cała przykryta kołdrą? E, nie, najczęściej jedną nogę wyciągam na wierzch, e, także mm, cała nie muszę być przykryta. E, czy kiedykolwiek ukradłaś znak drogowy? Nie, nie wolno kraść. <laughs> E, czy lubisz używać tych takich karteczek naklejonych post-it? E, nie lubię, wiecie, bo mm, jestem taką pedantką troszeczkę i kiedy się nakleja, to ona bardzo często tutaj, gdzie już nie ma tego kleju, odstaje i bardzo mnie irytuje to, więc nie lubię ich używać. E, czy kiedyś wy-, kiedykolwiek wycinasz kupony, ale później z nich nie korzystasz? Bardzo często, bo ja mam taki zawsze strach, że na pewno coś pomyliłam, źle zrozumiałam promocję i będę musiała zapłacić całą kwotę, a wcale, że nie, że pół kwoty i, <laughs> i się stresuję i zapominam o nich. Czy wolałabyś zostać zaatakowana przez niedźwiedzia, czy przez rój z pszczołami? Ym, pomimo tego, że niedźwiedź jest groźniejszym i większym przeciwnikiem, to wybrałabym niedźwiedzia, bo lepiej mieć jednego przeciwnika niż y, większą ilość. Y, czy masz piegi? Mam trochę piegów i y, latem wychodzi mi jeszcze więcej. Y, teraz jak widzicie, jestem <laughs> strzaskana dosyć ostro, y, bo się dzisiaj opalałam cały dzień. Ja się bardzo szybko opalam, jeżeli ktoś mi tutaj chce mi zwrócić uwagę, że, że mam spieczoną buzię, opalałam się na filtr trzydziestkę co godzinę reaplikowałam, więc ja się bardzo szybko opalam, tak <laughs> wtrącając. Czy zawsze uśmiechasz się do zdjęć? Tak, i też pod ostatnim filmem, którym z ostatnich filmów było, była dyskusja na temat mojej mimiki, moich brwi. Słuchajcie, przez to, że mam opadające powieki, to tak już się nauczyłam, że żeby oko lepiej wyglądało, to ja te brwi po prostu unoszę. No tak wyglądam Normalnie, a te brwi, kiedy uniosę, to mam wrażenie, że moje oczy wyglądają lepiej. Tak już mam nawyk, tak się utarło, więc może nawet nie do końca to, że, że się uśmiecham, natomiast kiedy widzę jakiś obiektyw, aparat, to właśnie te brwi unoszę, żeby nie mieć oczu takich opadniętych. E, e, jakie... A, co Cię wkurza, co niekoniecznie wkurza innych? Co jakieś takie rzeczy, które nas wkurzają? Ym, no to chyba te takie językowe rzeczy, o których mówiłam, kiedy mówimy w każdym bądź razie. Ym, jakieś takie językowe pomyłki. Natomiast no, nie zwracam nikomu uwagi, bo mi też się samej zdarza popełniać błędy, jak każdemu, jesteśmy tylko ludźmi. Także tak. Mm. Czy kiedykolwiek liczyłaś swoje kroki podczas spaceru? Przez długi okres <laughs> czasu w swoim życiu byłam tak zafiksowana, że kiedy szłam, to liczyłam kroki i najczęściej kiedy szłam po schodach, to liczyłam ilość schodów i przez długi czas z tym walczyłam, bo bałam się, że zeświruję, że coś jest ze mną nie tak, ale po prostu miałam taki nawyk, że nie chciałam tego robić, a mimowolnie liczyłam schody. Okropne uczucie, kiedy nie można przestać. Czy kiedykolwiek załatwiałaś się w krzakach? No kiedy jest się gdzieś w trasie i gdzieś się jedzie i się zachce, to panie na lewo, panowie na prawo, nie ma problemu. Czy kiedykolwiek robiłaś grubszą sprawę w krzakach? Pewnie za dzieciaka, może i tak. Teraz jestem duża, spokojnie wytrzymam. Ym, czy kiedykolwiek tańczyłaś bez muzyki? Oczywiście. Ja sobie śpiewam w głowie i nie ma problemu. Yy, czy gryzłaś swoje długopisy ołówki? Zdarza mi się czasami jakoś chyba jak się bardzo nudzę, czy bardzo zamyślę, a trzymam długopis w ręku, to może i gdzieś tam go gryzę, ale nie jakoś tak bardzo y, specjalnie. Mm, z iloma osobami spałaś w tym tygodniu? To jest Barnaba, który nie ma oka i jest ze mną od urodzenia. Ym, mhm. Jaki jest rozmiar Twojego łóżka? Standardowe jednoosobowe, czyli dwa metry długości i szerokości, nie wiem ile z metr, nie wiem, dziewięćdziesiąt centymetrów. No takie standardowe jednoosobowe. Ym, piosenka tygodnia. Grażka, Grażka, do nieba nie pójdziesz. <laughs> Linkuję Wam na dole. Jest bardzo sympatyczna. E, czy podobają Ci się faceci ym, ubierający się na różowo? Jeżeli to jest jakaś tam y, bardzo ładnie skrojona, elegancko wyglądająca koszula, czy jakiś fajny t-shirt, to mi to nie przeszkadza, bo i w różowym można być męskim, natomiast y, można też przesadzić i y, czuć od razu, że w, w tej różowej koszulce facet nie wygląda męsko. Nie wiem, czy wiecie, o co chodzi, ale to zależy po prostu od ubrania, od tego, jak to facet nosi, y, a nie o kolor. Y, czy nadal oglądasz bajki? Y, jedyną bajką, jaką potrafię strawić, to y, są y, Ym, no jak to się nazywa? Tam gdzie jest król Julian i pingwiny, tam co w-, siedzą w tym zoo. Wiecie, Pingwiny z Madagaskaru to jest film, a serial nie wiem jak się nazywa. Y, ale ogólnie nie lubię bajek, ym, nudzą mnie, <laughs> wyrosłam już z nich dawno. Jakieś tam te stare polskie Kot Filemon, Reksio, to z chęcią Pszczółkę Maję mogę sobie przypomnieć, ale tych takich nowych SpongeBob, inne dziwne Benteny to nie, oczywiście, że nie. Y, jaki jest twój najmniej ulubiony film? Chyba nie mam takiego. Y, jeśli znajdziesz skarb, to gdzie byś go zakopała? Głęboko w sercu, głęboko w środku gdzieś. Co pijesz do obiadu najczęściej? Najczęściej herbatę czarną. Y, sos do nuggetsów ulubiony. Wszystko mogę zjeść z majonezem i kurczaczka też chętnie wsunę z majonezem, czyli jakiś sos śmietanowo-majonezowy. Y, bardzo chętnie. Jaka jest twoja ulubiona potrawa? Mm, chyba lasagna, którą robię ja. Y, jakie filmy możesz oglądać w kółko i nadal kochasz? Dirty Dancing, oczywiście pierwszą część, tą jedyną słuszną. Y, I chyba Pamiętnik teraz, odkąd go ostatnio oglądałam, to pewnie tak. Ym, ostatnia osoba, którą pocałowałaś albo która cię pocałowała, y, z siostrą sobie buzi dawałyśmy. <laughs> Y, także tak. Mm, czy byłaś kiedyś w harcerstwie? Nie byłam, moja mama była, tam miała osiągi cudowne, na mnie niestety nie spłynęła ta pasja. Y, czy kiedykolwiek pozowałaś nago w magazynie, do magazynu? Mm, nie, natomiast powiem Wam szczerze, że gdybym kiedyś dostała propozycję, e, sesji w Playboyu czy w C K M-ie, to chyba bym się zdecydowała, ponieważ uważam, że, e, kobiece ciało potrafi być piękne i dopóki jesteśmy młode i fajnie wyglądamy, to warto to uwiecznić, te, te piękno i to, jakie potrafimy mieć ładne krągłości, jakie jesteśmy ładne, apetyczne, e, i piękne. Nie mówię, że ja tutaj się za taką uważam, mówię, wiecie, tak ogólnie. Myślę, że warto takie chwile wyłapywać i sobie uwieczniać. Mm, może nie do końca musiało być to w magazynie, no ale mogłaby być taka sesja, no co mam wam powiedzieć. E, kiedy ostatni raz pisałaś list do kogoś na papierze? Mm, nie wiem, nie, nie, nie pamiętam teraz ostatnio, ale jakoś stosunkowo niedawno. Do Alberta nawet czasami listy piszę. E, lubię pisać listy. Mhm. E, czy potrafisz wymienić olej w samochodzie? Potrafię sprawdzić poziom oleju, wymienić nie, ale od tego mam siostrę, więc tutaj się nie martwię. Czy kiedykolwiek dostałaś mandat za przekroczenie prędkości? Nie, bo nie mam prawa jazdy. E, czy kiedykolwiek zabrakło Ci benzyny? No, mi osobiście nie, bo nie prowadzę i nie przypominam sobie takiej sytuacji, żeby, e, żeby mi się zdarzyło, będąc pasażerem. Ulubiony rodzaj kanapki. Z szynką i majonezem. E, <laughs> co najbardziej lubisz jeść na śniadanie? E, parówki. Wiem, że tam są różne dziwne rzeczy, mięso oddzielone mechanicznie, ale lubię jeść parówki. E, hmm, hmm. Kiedy chodzisz spać? O której? Późno, druga, trzecia w nocy najczęściej, bo mam dużo rzeczy do załatwienia. Pralka wiruje. Czy jesteś leniwy? Zdarza się. Za co się przebierałaś na bale przebierańców w przedszkolu? Byłam motylem, miałam takie piękne skrzydła zrobione z jedwabiu, które mój tata pomalował. Ym, Byłam Indianką, byłam Pippi, Pippi Langstrumpf, byłam kim tam jeszcze? Nie wiem, moja mama mi zawsze robiła piękne stroje własnoręcznie. Jaki jest twój chiński znak zodiaku? Miałam to sprawdzić, nie sprawdziłam. Albo świnia, albo małpa, albo koza. <laughs> Nie pamiętam. Mm, w ilu językach mówisz? Po angielsku, jako tako, znaczy mam barierę, żeby mówić, ale angielski znam dobrze w piśmie, w czytaniu, tak? W czytaniu, w pisaniu. Z barierą językową mam problem, no ale znam gramatykę, znam słówka, więc jak się w końcu odważę, sobie poradziła. I niemiecki jako tako. W ogóle bardzo lubię niemiecki. E, tak średnio e, ten niemiecki. Czy prenumerujesz jakiś magazyn? Nie. Wolisz Lego czy Lincoln Lego? Drewniane najzwyklejsze klocki to było po prostu hit dzieciństwa. E, czy jesteś uparty? Tak, niestety. E, kto jest lepszy, Leno czy Letterman? W ogóle nie wiem, o co chodzi, nie ogarniam, więc nie wiem. E, też tego nie sprawdzałam, no bo takie pytanie nie wiem, no to taka moja odpowiedź po prostu. Czy oglądałaś opery mydlane? Oglądałam Esmeraldę. E, oglądałam Zbuntowanego Anioła i różne inne dziwne seriale. Wspominam to całkiem miło, no takie rzeczy były w telewizji, takie się oglądało. E, czy boisz się wysokości? Tak, mam lęk wysokości, wystarczy, że Albert weźmie mnie na plecy na barana i już jest po prostu strasznie. E, czy śpiewasz w samochodzie? Oczywiście, zawsze. Z siostrą e, zawsze śpiewamy, z Albertem śpiewam, bardzo lubię śpiewać wszędzie. W samochodzie też może być. E, czy lubisz śpiewać pod prysznicem? Nie, bo mieszkając w bloku ja słyszę rozmowy sąsiadów, którzy mieszkają pode mną na przykład i wiem, że to się strasznie niesie i nie chcę, żeby mnie ktoś słyszał, więc nie, z tego powodu. Eee, uh-huh. Czy lubisz tańczyć w samochodzie? Jak najbardziej. Czy używałaś broni? Eee, jak byłam na strzelnicy, to tak. Kiedy ostatnio miałaś robione zdjęcia u fotografa? Oj, dawno, dawno, nie pamiętam nawet. Eee, czy uważasz, że musicale są kiepskie i tanie? Nie, musicale są mm, sympatyczne i fajne, a pamiętajcie, jest taka zasada, jeżeli w filmie tańczą, to jest to dobry film. Mówiąc tutaj o takich filmach musicalowych. Eee, więc tak. Eee, czy święta są stresujące dla Ciebie, nerwowe? Tak, w końcu jak już jest po nich, to mam taką ulgę, że już wszystko minęło i wiem, nie muszę się stresować, czy prezent się spodoba, czy zdążymy na czas z potrawami, czy wszystko będzie okej, czy będą będzie miły nastrój. Jak się kończą, to jest okej. Czy kiedykolwiek jadłaś pierogi? No oczywiście, no ba. <laughs> Ulubiony rodzaj ciasta owocowego placka? Mm, chyba szarlotka i placek z wiśniami i z rabarbarem. Yy, Kim chciałabyś, kiedy byłaś dzieckiem? Aktorką, piosenkarką, wszystkim takim, co związane z występowaniem. To na pewno. Czy wierzysz w duchy? Nie. Czy kiedykolwiek miałaś uczucie déjà vu? Yy, tak, tak. Zdarzało mi się to takie dosyć dziwne, bo dziwne uczucie, przejmujące takie, że coś gdzieś tam z tyłu głowy, coś już tak było, nie wiadomo o co chodzi. Tak, miałam. Czy bierzesz codziennie witaminy? Nie. Właśnie jestem kiepska, jeżeli chodzi o witaminy i suplementację, bo bardzo często zapominam o tym, co miałam wziąć.
Czy nosisz kapcie? Nienawidzę nosić kapci, lubię chodzić boso. Czy noszę szlafrok? E, obecnie nie posiadam, marzy mi się taki do połowy uda różowy z kapturem i nie mogę takiego nigdzie znaleźć. E, w czym śpisz? Najczęściej w jakiejś koszulce i majtkach, tak jest mi najwygodniej, najwygodniej albo w takich luźnych, krótkich spodenkach. Mm, pierwszy koncert Majki Jeżowskiej, przeżyłam to ogromnie, dostałam autograf po koncercie, zdjęcie sobie robiłyśmy, po prostu wow. Super-Pharm, Natura czy Rossmann? Chyba Rossmann ze względu na dostępność, to że jest tak naprawdę na każdym rogu. Ale wszystkie lubię. Nike czy Adidas, dla mnie to nie ma żadnej różnicy. Cheetos czy Fritos, byleby były chips albo chrupki. <laughs> Orzeszki czy nasiona słonecznika, jedno i drugie jak najbardziej lubię. Mm. Czy kiedykolwiek słyszałaś o grupie Très Bien? Nie mam pojęcia, co to za grupa. Czy kiedykolwiek brałaś lekcje tańca? Tak, trenowałam balet, a później przez krótki czas liznęłam troszeczkę tańcy latynoamerykańskich, przede wszystkim merengue i salsę kubańską. Mm, jaki zawód wyobrażałaś sobie, że będzie wykonywać twoje rodzeństwo? Chyba miałam wrażenie, że moja siostra będzie lekarzem, bo jest taką dobrą osobą, która wszystkim potrafi pomóc, więc coś w tym stylu. Czy umiesz zwinąć język w rurkę? Nie umiem. Niestety. Czy kiedykolwiek wygrałaś konkurs ortograficzny? W podstawówce tak, wygrywałam chyba każdy, jaki był, ale byłam kujonem, więc to dlatego. Czy kiedykolwiek płakałaś ze szczęścia? No oczywiście. Czy regularnie palisz kadzidełka? Kiedyś często paliłam, teraz wolę olejki zapachowe do kominka. Czy kiedykolwiek byłaś zakochana? Na szczęście tak. Jaki koncert chciałabyś zobaczyć? Ja nie jestem koncertową osobą, więc nie mam tutaj żadnych marzeń. Jaki był ostatni koncert, jaki obejrzałaś, na jakim byłaś? Ja właśnie, tak jak Wam powiedziałam przed chwilą, nie chodzę na koncerty, raczej nie lubię miejsc, gdzie jest dużo ludzi naraz i boję się takich sytuacji. Gorąca herbata czy zimna? Gorąca kawa czy herbata? Herbata, cukier czy słodzik? Yy, stevia. Yy, czy dobrze pływasz? Średnio, ale najlepiej żabką, yy, staram się. Czy umiesz wstrzymać oddech nie zatykając nosa? Umiem. Czy jesteś cierpliwa? Jestem, jeżeli chcę. <laughs> D J czy zespół na wesele? Raczej wesela nie planuję, ale chyba bym wolała D J-a jednak. Czy kiedykolwiek wygrałaś jakiś konkurs? Wygrałam, ale jakieś takie małe, nieznaczące. Czy kiedykolwiek miałaś operację plastyczną? Nie, ale chętnie bym sobie po-, z-, poprawiła nos, uszy i biust. Yy, wolisz czarne czy zielone oliwki? W ogóle nie lubię oliwek. Czy umiesz wyszywać, szyć? Wyszywać nie umiem szyć, umiem robić na szydełku, więc coś tam potrafię. Najlepsze miejsce na kominek? Duży pokój. Czy chcesz wyjść za mąż? Yy, nie marzę o tym jakoś bardzo. Jeśli masz męża, to jak długo jesteś małżeństwem? Nie mam. W kim się podkochiwałaś w liceum? Miałam takiego kolegę, który bardzo był zafascynowany giełdą i to go interesowało. I ja w tydzień stałam się po prostu ekspertem od spraw giełdy. Później mi przeszło, poznałam <laughs> Alberta. Mm. Czy dążysz po trupach do celu? Na szczęście nie. Czy masz dzieci? Nie mam. Czy chcesz mieć dzieci? Bardzo. Przynajmniej dwójka, tak naprawdę chyba po prostu dwójkę. Jaki jest twój ulubiony kolor? Czarny, biały, czerwony, szary, żółty. Tęsknisz teraz za kimś? Oj, bardzo. Tęsknię teraz za kimś.
Także to były wszystkie pytania. Kogo taguję, napiszę Wam na dole. I dajcie znać, która odpowiedź Wam się najbardziej podobała. Może Wy macie ochotę odpowiedzieć na te pytania, także bardzo serdecznie Was zapraszam. I do usłyszenia następnego, no, następnego dnia i następnym razem. Pa!